W latach siedemdziesiątych w Stanach Zjednoczonych obrońcy środowiska ogłosili dzień dwudziestego drugiego kwietnia Dniem Ziemi. Obchody tego dnia z czasem przyjęły się w innych krajach. W Polsce po raz pierwszy zorganizowano je w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Dziś jest to święto międzynarodowe. Ludzie na całym świecie łączą się w obronie największego wspólnego dobra, domu całej ludzkości, planety Ziemi, której grozi zagłada ze strony człowieka. Zanieczyszczone powietrze, skażone wody i gleba, zagrożone wyginięciem rośliny i zwierzęta wołają do nas o ratunek. Spójrzmy na piękno budzącej się do życia przyrody. Posłuchajmy jej głosów.
To ja, Ziemia, miejsce życia roślin, zwierząt i człowieka. Świat ogromny, do końca niezbadany. Jestem w ciągłej podróży. Przewożę po wszechświecie miliardy pasażerów.
Jestem kroplą wody, mogę być małą łzą, wielkim mogę być morzem. To ja wypełniam rzeki, to mnie odnajdziesz w jeziorze, w deszczu, w śniegu, w źródłach gorących i w kryształowym lodzie. Tyle tajemnic ukrywam w sobie, swą cierpliwością nawet skały rozsadzić mogę, lepiej niż dynamit. Moja siła porusza elektrownię.
Zmęczyłem się, srodzę, chwilę odsapnę i zabieramy się do roboty.
Ależ królu, co będziemy robić? Czas krasnoludków skończył się i nikt nas tu już nie chce.
Głupstwa opowiadasz, mój podziomku. Jak świat światem, my krasnale zawsze byliśmy potrzebni. To drwal trzeba było narąbać staruszce, wody nanosić ze, ze studni, dziecko uśpić w kołysce, zawsze znalazł się ktoś w potrzebie.
Królu, królu, słyszę śpiew, to wiosna idzie, koniec naszej biedy. Dziwne, nie czuję zapachu kwiatów, ptaki też nie śpiewają, może pomyliły się nam pory roku.
Nie pomyliły, nie pomyliły wam się pory roku, perełko. To czas wiosny, ale wszystko się zmienia. Giniemy, nawet ja nic nie poradzę.
Wiosno, nie odchodź, zaczekaj. Poszła i zabrała kwiaty. Dlaczego?
Tyle brudu wokół nas, wszędzie śmieci te znajdziecie. Na porządki nastał czas. Niech się lasy zielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat. Niech się lasy zielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat. Czemu ludzie żyją w brudzie? Cierpi rzeka, łąka, las. Brudne śmieci precz od rzeki. Na porządki nastał czas. Niech się lasy zielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat. Niech się lasy zielenią, niech śmieci zniknie ślad. Posprzątajmy ziemię, posprzątajmy świat. Żyją w lesie małe duszki, które czyszczą leśne dróżki. Mają miotły i szufelki i do pracy zapał wielki. Duszki, duszki, duszki leśne wstają co dzień bardzo wcześnie i ziewając raz po raz zaczynają sprzątać las. I ziewając raz po raz zaczynają sprzątać las. Biorą liście, myją szyszki, aż dookoła wszystko błyszczy. Muchomorą biorą drążki, bo te duszki to czyścioszki. Duszki, duszki, duszki leśne wstają co dzień bardzo wcześnie.
Kim jesteś? Kto cię skrzywdził? Jestem śnieżynką, pierwszym kwiatkiem wiosennym. Bawiłam się na łące z leśnymi duszkami. Ale zjawiły się złe czarownice, które
Jak wspaniale, jak tu pięknie! Nareszcie pozbyłyśmy się tych wstrętnych kwiatów i ptaków. Moje środki owadobójcze są niezawodne, niszczą wszystko. No a co u ciebie, siostro?
Niedaleko tego lasu zbudowałam fabryki, które zatruwają powietrze. Z kominów unosi się piękny czarny dym o wspaniałym zapachu. To tam produkuje się dwutlenek siarki i tlenki azotu, wytwarzające dwutlenek. Czy wiecie, że te gazy w powietrzu łączą się z kropelkami wody i zmieniają się w tak zwany kwaśny deszcz, który cudownie niszczy drzewa i rośliny, a spadając do jeziora zatruwa ryby. Czy to nie wspaniałe?
Ja też mam dobre nowiny. Z drugiej strony lasu urządziłam wielkie, piękne wysypisko śmieci. Są tam też twoje zużyte baterie, siostro, które jeszcze teraz zawierają trujące substancje. Ludzie zwożą tam różne rzeczy i wyrzucają. Dużo z nich dałoby się jeszcze wtórnie wykorzystać. Papiery, puszki aluminiowe, butelki. Dałoby się jeszcze przetworzyć na nowe.
Po uschniętej trawie i zwiędniętych kwiatach, a już myślałam, że nie mamy.
Ty jesteś naszym wodzem, mów, co mamy robić.
Poczekajcie, chyba nie jesteśmy same. Czy ktoś tu jest?
Jesteśmy krasnoludkami. A to uratowany kwiatek śnieżynka i leśne duszki. Jak co roku powróciliśmy na ziemię. Jak co roku powróciliśmy wiosną na ziemię, aby pomagać ludziom, ale jej nie poznaliśmy. Dzieje się tu coś złego i to za sprawą ludzi.
Wszędzie jeżdżą jakieś straszne potwory.
Proponuję przymierze, wspólną pracę do ratowania świata.
A więc zgoda, pokonamy złe czarownice i wielką troską o świat. Żyjemy więc latem, jesienią, na wiosnę zwierzęta i kwiaty żyć będą radośnie. Dzieci i dorośli dumne miny mają, że złe czarownicy w supy zamieniają. Praca tworzy szczęście
Wszystkich ludzi.
Do całej ziemi szczęśliwej, jak wielka i bogata, do wszystkiego co wolne i żywe, na wszystkich końcach świata, do drzew w lesie, do ptaków nad polem, do ludzi, zwierząt i skał, i do słońca, które z nieba niesie jak snopy żyta pęki życiodajnych strzał. Do wszystkich wołam, ziemię macie tylko jedną, ziemię piękną, ziemię cierpliwą, ziemię jedyną i nikt jej nie powtórzy.
Blask słońca, morza szum i ptaków śpiew, tego mi trzeba. Wszystkie marzenia pragnę ukryć gdzieś w błękicie nieba. Poczuć smak ciszy, powiew wiatru i to co najlepsze. W siedmiu kolorach tęczy znaleźć czyste powietrze. W zachodzie słońca.
Nie warto mieszkać na Wenus, na ziemi jest życie ciekawsze. Powtarzam to każdemu, bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet, to dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet, to dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Poznać życie bez i wiedzieć, co piszczy w trawie.